Nazywam się... A, nazywam się Warwin Dadders. Nazywam się Darwin Waterson. I ten film... A niech to! Tak, tak! Mamy to!
<laughs>
Ha, ha, ha.
Czekaj, światło powinno się świecić podczas nagrywania, czy... Eee... To moja szkoła, Elmore Junior High! I to jest historia mojego życia! W rolach głównych Watersonowie jako Watersonowie! Tobias Wilson jako Tobias! Nigel Brown jako dyrektor! W pozostałych rolach reszta moich przyjaciół z niesamowitego świata! Eee, zapomnij o tym, kto to obejrzy. Du, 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 przerwa na reklamę. Ta mała Anais prawdziwą lalą czy jest? Lubi jeść swoje ciasteczka. Ta mała Anais prawdziwą lalą czy jest?
Lubi pić swoje mleko. Naprawdę je pije.
Ta mała Anais prawdziwą la... Ała!
O, zapomnijmy o tym. Zróbmy coś innego.
Nie, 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 to podsunęło mi pewien pomysł. Bananana! To anihilator! Z realistycznymi ciosami kung fu rozłupię wszystko swoimi małymi rączkami! Nic nie jest w stanie jej powstrzymać! Auta, drzewa, cegły, domy, jej własna twarz! Oto anihilator!
Du, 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 du. Koniec reklam.
Koniec reklam!